Spodziewaliśmy się, że będzie ciężko, ale na pewno nie, nie spodziewaliśmy się aż takiego wyniku. Na pewno wpływ miał na to upadki Mariusza Fierleja i Mariusza Puszakowskiego. Właściwie straciliśmy dwóch zawodników na samym początku meczu. Musieliśmy się ratować zmianami. No niestety zawodnicy nasi nie za bardzo sobie radzili na tym torze i, i nawet nasz lider Dawid Bellego miał najsłabszy występ w tym sezonie i, i ciężko było coś, coś poratować po prostu.
Wojtek Lisiecki, sześć punktów przy twoim nazwisku. Starałeś się, walczyłeś, ale mimo wszystko to, to było zbyt mało. Czy ta znajomość toru z Gniezna z przeszłości pomogła?
Na pewno no, kąty, kąty połapane były gorzej z nawierzchnią, też całkiem inna jest nawierzchnia niż jeździłem w dwa tysiące trzynastym roku. No, w tym roku też się nie mogę jakoś odnaleźć z przełożeniami, co bardzo nad tym ubolewam i mam nadzieję, że to się zmieni w najbliższym czasie. Fakt, że sezon się kończy, ale nie będę się poddawał, będziemy walczyć w przyszłym sezonie.
Dzięki. Menadżer gospodarzy Rafał Wojciechowski. No dzisiaj właściwie ciężko mieć zastrzeżenia do kogokolwiek z zawodników. Znakomita postawa czerwono-czarnych, łącznie z Damianem Starkowskim wracającym po kontuzji. Dzisiaj właściwie wszyscy zasłużyli na słowa pochwały.
Można powiedzieć, że jestem uradowany, ale z drugiej strony troszeczkę mm, czuję się w tym momencie z, z małym niepokojem. Za chwilę wrócę do szatni i się dowiem, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o start w Poznaniu. Chodzi tu o Damiana Starkowskiego, który jeszcze odczuwa niestety ból i, i podejmiemy razem wspólnie decyzję, czy wystawimy tego zawodnika na najbliższy mecz w Poznaniu. Więc ta decyzja będzie znana, przypuszczam, że dzisiaj wieczorem albo jutro, jutro do południa. Ale cieszy mnie przede wszystkim postawa całej drużyny, czyli tutaj równa postawa, to, że mimo, że, że ten tor dzisiaj jest znowu po opadach, troszeczkę inaczej się mimo wszystko zachowywał, być może się troszkę bardziej nawet rozrywał niż zazwyczaj. Zawodnicy potrafili sobie z tym radzić. Cieszy, że, że wszyscy równo punktowali. Cieszy odbudowanie się Marcina, bo powiedzmy po lekkim, delikatnym może dołku, ale myślę, że, że dzisiaj widzę, że, że wraca stary Marcin, nasz lider i, i, i wiem, że, że mogę na niego liczyć w kolejnych meczach. Jestem tego w stu procentach pewien i to jest najważniejsze na dzień dzisiejszy.
No właśnie, Marcin Nowak, dwanaście punktów. Wróciłeś do dwucyfrówek przy twoim nazwisku. Twoja ocena tego spotkania?
No na pewno fajnie, że udało się aż takim wynikiem wygrać. Większy ból głowy będzie miała księgowa, <laughs> te, te punkty trzeba będzie wypłacić, żartuję oczywiście. No fajnie, tak jak pan Rafał powiedział, bardzo się cieszę, że pod tym lekkim dołku pokazałem, że potrafię jeździć, że nie, że tylko początek sezonu tam mi się jakoś udawało. Mam nadzieję, że tak już utrzymam do końca sezonu. No i jutro jedziemy do Poznania.
Jeżeli są pytania, bardzo proszę.
Pytanie do menadżera drużyny gości, jak wygląda sytuacja zdrowotna Puzona?
No właśnie, bo komunikat był ze strony spikera, że jest zdolny.
Że jest wszystko dobrze, a później Puzon chodził jak to wygląda?
On faktycznie szedł z temblakiem, więc raczej nie mógł jechać z temblakiem dalej.
No Mariusz narzekał na ból obojczyka i zdecydował się po prostu zrezygnować z jazdy. No. Być może na siłę dałoby się, ale to, to też bez sensu, trzeba patrzeć na zdrowie, i, bo to jest najważniejsze.
No i do Rafała.
W tej chwili, może tak, on ma pojechać na badania do, do swojego lekarza w Toruniu dzisiaj po zawodach i zobaczymy, jak to tak naprawdę wygląda.
No i do Rafała dzisiaj Damian Stalkowski zaprezentował się zupełnie nieźle. Zresztą to było chyba troszeczkę zaskoczenie, że on się pojawił w składzie. Po przenosinach Kevina Pfeiffera do Poznania pozyskaliście zawodnika z Zielonej Góry. Czy, czy bierzecie jego, jego obecność pod uwagę jutro, czy, czy raczej?
Tak, no, zakontraktowanie Jakuba Osyczka było, Osyczki było skierowane na to, jeżeli byśmy nie mieli zdolnego któregoś juniora do startów. Wiedzieliśmy, że Damian jest po urazie, ma zdolność do startów, ale odczuwa jeszcze ból. Spodziewamy się no, dosyć trudnego toru w Poznaniu i, i razem przeanalizujemy to, czy jest warto ryzykować jeszcze tutaj w rundzie zasadniczej, czy nie dać się mu wykurować jakby w stu procentach i, i, i wtedy, żeby wrócił na kolejne mecze ligowe, a przede wszystkim na rundę play-off w stu procentach tutaj sprawny do, do, do jazdy. Na, na tą chwilę można powiedzieć, Damian jest sprawny, radził sobie, choć było widać drobne mankamenty w jego, w jego jeździe. To nie był ten Damian, który, który, który był tutaj zazwyczaj w Gnieźnie. E, troszeczkę się męczył na trasie, no i walczył z bólem mimo wszystko. Jeszcze, jeszcze to odczuwa. Myślę, że, że to potrzeba jeszcze, jeszcze tygodnia czy dwóch i, i, i ten, ten ból zupełnie zniknie i zawodnik będzie w stu procentach sprawny. Dlatego y, razem wspólnie podejmiemy tą decyzję tutaj, czy, czy jutro wystawiamy Damiana na, na mecz w Poznaniu.
Jakie założenia przed jutrzejszym spotkaniem?
Jest założenie zawsze jest jedno, jedziemy walczyć o zwycięstwo, jak najlepszy wynik. No, no myślę, że innego założenia nie może być. Jako sportowcy wszyscy, wszyscy zawsze przyjeżdżają walczyć o, o, o wygraną.
I to wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo.